Na początku lat czterdziestych, może dokładnie w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku, nawiązał kontakt ze znaną postacią w ruchu niepodległościowym, Walentym Stefańskim, założycielem Związku Plebejuszy. To była radykalna organizacja, która nie tylko miała na celu wyzwolenie Polski czy przywrócenie Polski do stan-, do stanu przedrozbiorowego, ale także no, głębokie reformy społeczne, natychmiastowe uwłaszczenie chłopów, no i inne jeszcze cele. I tam właśnie z, z, ze Stefańskim, ze Związkiem Plebejuszy związał się Józef Esman. Odgrywał czołową rolę. Stefański był szefem, natomiast zastępcą był mój pradziadek. W pewnym momencie nawet zorganizowali w Związku Plebejuszy taką organizację wojskową. To bardziej w teorii była niż w praktyce, bo to nie zadziałało, jak wybuchły walki. Mianowicie podzielili swoich członków na dziesięćnik, dziesiętników, setników i tysiączników. W tym, że tych tysiączników już nie było, to była czysta teoria. Ten związek początkowo trzymał się na uboczu od innych ruchów i organizacji niepodległościowych, przede wszystkim od największej organizacji Towarzystwa Demokratycznego Polskiego, które w latach trzydziestych powstało w Paryżu, ale po pewnym czasie, gdzieś już tak w połowie lat czterdziestych, nastąpiło przybliżenie stanowisk tych wszystkich polskich organizacji niepodległościowych na terenie Wielkiego Księstwa Poznańskiego i także mieli związki z innymi organizacjami polskimi na terenie Królestwa Polskiego i Galicji.